Witam Państwa. Oto o czym między innymi mówić będziemy w dzisiejszym teledzienniku. Na temat uroczystych obchodów dwudziestolecia istnienia województwa radomskiego. Na temat odmowy wszczęcia przez prokuraturę rejonową postępowania przeciwko Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej oraz o Światowym Dniu Ochrony Środowiska. Zorganizowana dziś w Resursie uroczysta sesja Sejmiku Samorządowego była jednym z punktów programu obchodów dwudziestolecia województwa radomskiego. Uroczyste obchody dwudziestolecia województwa radomskiego rozpoczęły się mszą świętą w katedrze. Następnie w Resursie odbyła się uroczysta sesja Sejmiku Samorządowego. Licznie zebranych gości, w tym byłych wojewodów, powitał marszałek Sejmiku Jan Bednarczyk. Jako pierwszy na temat obecnych osiągnięć i problemów regionu mówił urzędujący wojewoda Zbigniew Kuźmiuk.
W 1975 roku pojawiłem się tutaj w Radomiu jako niedoszły jeszcze wtedy student. Zdawałem egzaminy na Wydział Ekonomiczny, wówczas filii Politechniki Świętokrzyskiej w Kielcach. Minęło 20 lat, jest mi dane piastowanie funkcji czy stanowiska wojewody. Proszę Państwa, myślę tak, że na rozwój, na osiągnięcia województwa radomskiego można patrzeć przez pryzmat rozwoju radomskiej uczelni. Wtedy, kiedy na nią przychodziłem, była to rzeczywiście filia uczelni kieleckiej, maleńka szkoła wyższa. W tej chwili jest to samodzielna wyższa uczelnia ekonomiczno-techniczna.
Były wojewoda Jan Rejczak, obecnie przewodniczący Rady Miejskiej, przypomniał historię i znaczenie Radomia jako stolicy regionu. Mówił też o represjach, jakie dotknęły Radom i cały region po proteście w 1976 roku.
Radom w dniu 25 czerwca 1976 roku stał się miejscem znanego w Polsce robotniczego protestu. Protest ten został brutalnie stłumiony.
Pierwszy wojewoda radomski Roman Maćkowski powiedział, iż niezależnie od ocen i opinii wyrażanych w momencie odejścia zawsze gotów jest działać dla dobra województwa radomskiego.
Chciałbym powiedzieć, że niezależnie od tego, jakie były oceny, jakie były opinie, jak żeśmy się rozstawali, to pamięć o Radomiu we mnie i tak jak wiem u moich kolegów pozostawała. Tworzyliśmy to województwo, jego zręby w niezwykle trudnej sytuacji. Było dużo problemów nierozwiązanych i tak jak słuchałem wystąpienia i wojewody, i przewodniczącego Rady Miejskiej, no Wiele problemów pozostało tych samych.
Po oficjalnych wystąpieniach zebranym gościom zaprezentowano program artystyczny. 3 marca grupa mieszkańców osiedla 15-lecia złożyła w prokuraturze rejonowej wniosek o wszczęcie postępowania w stosunku do Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, zarzucając jej niegospodarność. Prokuratura wydała postanowienie o braku podstaw do wszczęcia postępowania. We wniosku lokatorzy zarzucali zarządowi m.in. niewłaściwe przeprowadzenie denominacji czynszów, nieprawidłowości w naliczaniu podatku od nieruchomości oraz ich zdaniem błąd polegający na zawarciu umowy z Agencją Ochrony Fighter Krzysztofa Jagodzińskiego. Wydane w ciągu roku pieniądze w kwocie przekraczającej miliard starych złotych, zdaniem lokatorów mogły zostać przeznaczone na bieżące remonty, których, jak twierdzą, spółdzielnia nie prowadzi, natomiast usługi agencji nie przyniosły widocznych efektów w postaci poprawy bezpieczeństwa na terenie chronionych osiedli. Prokuratura w uzasadnieniu wniosku o odmowie wszczęcia postępowania powołuje się m.in. na fakt podejmowania wszystkich uchwał w oparciu o decyzję walnego zgromadzenia delegatów. Lokatorzy domagają się obecnie wyboru nowych delegatów, natomiast w stosunku do decyzji prokuratury złożyli zażalenie.
Chcę powiedzieć, niezależnie od tego, zarząd, Rada Nadzorcza, mimo że Rada Nadzorcza ma uprawnienia kontrolne do przeprowadzenia takiej kontroli, szczególnie Komisja Rewizyjna, jednak postanowiliśmy, że zarząd, Rada Nadzorcza zwróciła się do niezależnego organu, jeżeli chodzi o spółdzielnię, mianowicie do Związku Rewizyjnego o przeprowadzenie niezależnej lustracji na te sprawy poruszone przez skarżących się. I chcę powiedzieć, że lustracja taka będzie przeprowadzona w miesiącu czerwcu tego roku. Przed rozpoczęciem walnego zgromadzenia przedstawiciela Radomskiej Spółdzielni Mieszkaniowej ona będzie zakończona i oczywiście na życzenie delegatów ta informacja będzie również szczegółowo, uczciwie i obiektywnie przedstawiona.
W czerwcu przed Sądem Wojewódzkim w Radomiu rozpocznie się proces przeciwko obywatelowi Białorusi Władimirowi Korotkinowi. Zarzuca mu się usiłowanie zabójstwa małżeństwa z Ukrainy w lipcu ubiegłego roku na terenie motelu Automobilklubu Radomskiego.
Oskarżony miał według zarzutu posłużyć się bronią palną, miał oddać kilka strzałów w kierunku obojga małżonków, którym życie uratowała jedynie natychmiastowa interwencja lekarska, przeprowadzone niemal równocześnie dwie operacje chirurgiczne w radomskim szpitalu.
Proces ma trwać 3 dni, od 20 do 22 czerwca. Po przesłuchaniu wszystkich świadków, w tym poszkodowanego małżeństwa z Ukrainy oraz wysłuchaniu biegłych w tej sprawie, skład orzekający Sądu Wojewódzkiego w Radomiu wyda wyrok w ostatnim dniu rozprawy.
Jutro rozpoczynają się w Radomiu obchody Światowego Dnia Ochrony Środowiska. W tym dniu Centrum Edukacji Ekologicznej organizuje akcję sprzątania lasów. Natomiast pojutrze przy ulicy Żeromskiego odbędzie się impreza plenerowa.
W Muzeum Wsi Radomskiej otwarto dziś wystawę Historia Ruchu Ludowego w Polsce. Otwarcie wystawy zbiegło się z obchodami Święta Ludowego.
Na wystawie prezentowane są materiały ilustrujące stuletnią historię ruchu ludowego w Polsce. W otwarciu wystawy uczestniczyli m.in. wojewoda radomski Zbigniew Kuźmiuk, senator Zdzisław Kieszkowski i poseł Danuta Grabowska.
Dzień Zielonych Świątek jest tradycyjnie obchodzony w Polskim Stronnictwie Ludowym jako święto ludowe. To tradycja ta trwa już ponad 70 lat. Dlatego też wczoraj obchodziliśmy uroczyście w kilku miejscowościach w województwie. Natomiast dzisiaj, w drugi Dzień Zielonych Świątek, otworzyliśmy wystawę w Muzeum Wsi Radomskiej poświęconą tradycjom ruchu ludowego, bowiem w tym roku przypada 100 lat, jak powstała pierwsza partia chłopska, to jest Stronnictwo Ludowe na Wielkim Zjeździe Chłopskim w Rzeszowie 28 lipca 1895 roku. Chcemy, aby ta wystawa służyła społeczeństwu miasta Radomia i nie tylko, a szczególnie młodzieży, ponieważ z wystawy tej można wiele bardzo ciekawych rzeczy się dowiedzieć, no takich, których nie było na przykład w podręcznikach szkolnych. Jest zgromadzonych wiele cennych eksponatów obrazujących rozwój ruchu ludowego na przestrzeni tych właśnie 100 lat po dzień dzisiejszy.
Do pogotowia opiekuńczego przywieziono dwójkę dzieci w wieku 5 i 7 lat. Oboje byli w stanie wycieńczenia.
Łukasz i Klaudia mieszkają na Borkach. Jak nas poinformowano, dzieci w ostatnich dniach prawie nic nie jadły. Matka przebywa za granicą, natomiast ojciec nie wykazuje większego zainteresowania dziećmi. W chwili, kiedy znaleziono dziewczynkę i chłopca przed blokiem, obydwoje byli w stanie omdlenia. Ojciec w tym czasie leżał pijany w domu. Dziećmi zainteresowali się sąsiedzi oraz szkoła, do której uczęszcza Łukasz. Dzięki interwencji dzieci znalazły się w pogotowiu opiekuńczym. Będą tam przebywać do powrotu matki.
14-hektarowy teren strzelnicy radomskich myśliwych w Piastowie wzbogacił się ostatnio o nowoczesny obiekt.
Jest sprawą oczywistą, iż jedną z podstawowych umiejętności myśliwskich jest umiejętność strzelania. Zarząd Wojewódzki Polskiego Związku Łowieckiego, zrzeszający 1820 członków, jest właścicielem 14-hektarowej strzelnicy w podradomskim Piastowie. Ostatnio jej teren wzbogacił się o nowoczesny obiekt. Jest nim francuska automatyczna wyrzutnia rzutków. Maszyna wyrzuca 360 krążków w 5 kierunkach. Z wyrzutni korzystają zarówno świeżo wstępujący do związku łowcy, jak i zawodnicy. Przed kamerą swoje umiejętności demonstruje zawodnik klasy mistrzowskiej Władysław Glista. Próbowaliśmy mu dorównać, lecz niestety pudłowaliśmy haniebnie. No cóż, mistrza czyni trening.
Zapraszam teraz Państwa na filmowe informacje sportowe.
Konrad Malczak z Platana Borkowice zajął trzecie miejsce w kategorii wagowej do 100 kg podczas rozgrywanych w Mielnie zapaśniczych mistrzostw Polski juniorów w stylu wolnym. W pojedynku decydującym o brązowym medalu podopieczny trenera Józefa Maciejczaka pokonał 9-0 Marcina Michalaka z Dąbrowi Dąbrowa Górnicza. Dobry występ w mistrzostwach zanotował również Jarosław Cygan z Radomki, waga do 130 kg, kończąc zawody na czwartej pozycji. 22 bramki w 7 spotkaniach zdobyli piłkarze czwartej ligi, rozgrywając w miniony weekend 27. kolejkę. Najwięcej, bo aż 7 goli padło udziałem rezerw Radomiaka, które uległy Granitowi Bychawa 1-6. W innych ciekawszych spotkaniach świeżo upieczony trzecioligowiec zespół MZKS Kozienice pokonał 2-1 Wisłę Puławy, zaś Mazowsze Grójec zwyciężyło 1-0 Opolanina Opole Lubelskie. Łucznicy Sokoła Radom Mirosława Sokołowska i Dariusz Parzelski zwyciężyli w klasyfikacji juniorów podczas rozegranego na Stadionie Broni czwartego memoriału Michała Sawickiego. Ponadto druga wśród juniorek była Agnieszka Dąbrowska, zaś czwarta wśród seniorek Barbara Lesisz.
W teledzienniku to już wszystko. Zapraszam Państwa do oglądania nas jutro. Do widzenia.